Serdecznie witamy Dariusza Brzozowca, lidera polskiej waluty lokalnej Dobry. Darku, mam do Ciebie kilka pytań, ponieważ pod wpisami promującymi walutę Dobry można znaleźć anonimowe wpisy mówiące o tym, że Dobry nie jest potrzebny, ponieważ istnieje Bitcoin.
Tak.
Jak Ty na to odpowiesz?
Rodzaj kryptowaluty, Bitcoin, tak. Myślę, że one są całkowicie nietrafionymi uwagami do projektu Dobry, ze względu na to, że zestawiamy tutaj zupełnie dwa różne narzędzia. Bitcoin jest czymś innym, Dobry ma być czymś innym, bo przecież jesteśmy w przededniu uruchamiania tego całego projektu. I najprościej tłumacząc oczywiście tych różnic, które drzemią w detalach, jest całe mnóstwo. Myślę, że będzie okazja, żeby chwilę tutaj o nich porozmawiać. Ale najprostszym wytłumaczeniem różnicy pomiędzy projektem polskiej waluty lokalnej, jaką jest Dobry, a Bitcoinem, który już funkcjonuje od 4 lat, jest podsumowanie tego w prosty sposób. Bitcoin jest globalnym środkiem transakcyjnym, natomiast Dobry ma zostać li tylko i wyłącznie lokalnym w odniesieniu do oczywiście kraju, jakim jest Polska.
A jak będzie wyglądał kurs Dobrego? Czy będzie jakoś regulowany, czy będzie kurs rynkowy? Jak ta sprawa będzie rozwiązana?
To jest jedna z następnych podstawowych różnic odróżniająca te dwa mechanizmy transakcyjne. Bitcoin jest niesamowitym tworem, który podlega kursowości. Zresztą to można łatwo zauważyć, że kiedyś rozpoczęto wartość tego bitcoina, ona jeszcze nie tak dawno była gdzieś tam chyba na granicy 15 dolarów. Potem miał miejsce niesamowity skok tej wartości powyżej 100, chyba 12 dolarów. Teraz nawet wiem, jaki jest aktualny. I zdarzył się swego rodzaju cud ekonomiczny porównywalny do cudów ekonomicznych, które zdarzają się na giełdach. Giełdach na całym świecie, gdzie wprowadza się jakąś firmę, która wartości 100 milionów złotych na przykład, czy milionów dolarów, na bazie oczekiwań inwestorów w ciągu paru dni zmienia swoją wartość na 200 czy 300 milionów dolarów od tak. Czemu tak dzieje się z Bitcoinem i czemu tak twórcy tego całego konceptu zdecydowali się robić? Nie wiem. Mechanizm jest, jak potwierdzają sami też twórcy, on jest mechanizmem dla ludzi, którzy no, nie boją się ryzyka. Czyli podobnie tak jak użytkownicy wszelakich giełd, którzy nie boją się ryzyka i chętnie zainwestują w coś, ale nie mając gwarancji na to, ile to będzie warte jutro, to tak też dzisiaj użytkownicy Bitcoina mogą podchodzić do swojej waluty. Na razie mamy tylko skoki wartości Bitcoina. Czy ten skok będzie niekończącym się rodzajem wzrostu, czy też będzie podlegał pewnym korektom, to takie bardzo ładne, zgrabne, ukute przez fachowców z giełd słowo. Nie wiem jak będzie wyglądał kurs Bitcoina. Natomiast Dobry jest absolutnie inny w tym zakresie, ponieważ Dobry wzorem wszystkich tego typu inicjatyw, które funkcjonują na świecie, ma kurs ustawiony na sztywno.
Na sztywno do lokalnej waluty. Czyli mówimy tutaj o rozwiązaniu pod tytułem 1 złoty polski to 1 dobry. 1 euro w Europie Zachodniej to jedno na przykład res euro, czy coin euro, etc., etc. Jeden Regiogeld euro to 1 euro w Niemczech, prawda? Czyli te wszystkie, większość wszystkich tych, które poznałem, inicjatyw lokalnych pieniędzy, one kursy mają ustawione na sztywno. Nie ma możliwości kursowości. Zresztą regulacje, które pojawiły się na rynku amerykańskim już w 1982 roku w ramach TEFRA Pact, kiedy wybuchły dość mocno inicjatywy takich lokalnych pieniędzy, one często przyjmują różne dziwne nazwy, więc niełatwo je odnaleźć w internecie. Ale ten pakt z 1982 roku za Reagana, no on dość jasno określał, że nie mamy tutaj do czynienia z rodzajem fizycznej waluty, tylko zapisu księgowego. To po pierwsze, że odpowiedzialność podatkowa użytkowników tego takiego no, lokalnego dolara jest dokładnie taka sama jak odpowiedzialność podatkowa za przychody w dolarze amerykańskim. Dodatkowa odpowiedzialność dla administratorów takiego systemu, czego nie ma jeszcze w wypadku inicjatywy Bitcoin, a jest od 1982 roku obłożona regulacjami szczegółowymi dla administratorów lokalnych walut. I wszędzie tam nie ma czegoś takiego jak kursowość dolara lokalnego do dolara amerykańskiego. No, mieliśmy przykłady całkiem nie tak dawno w Hadze, spotykając administratora Calgary Dollars, czyli rynek kanadyjski. To samo. Jeden Calgary Dollars równa się jeden kanadyjski dolar. Kursy są ustawione bardzo na sztywno, nawet sięgając do takich bardzo już starych, najlepszych, największych przykładów, jak ten szwajcarski wirowy frank od nazwy organizacji WIR. On jest ustawiony na sztywno. Jeden frank szwajcarski równa się jeden WIR frank. Nie ma żadnej kursowości, nie ma możliwości kupna, sprzedaży, nie ma spreadów, czyli tych różnic pomiędzy kupnem i sprzedażą. Nie ma możliwości w ogóle sprzedaży tych lokalnych walut, dlatego że ich ideą jest utrzymanie odpowiedniej ilości środka transakcyjnego, tego komplementarnego, działającego obok tego państwowego, jakby coraz większym masie w społeczeństwie, którego używa. Natomiast jeżeli mamy przykład takiej inicjatywy jak Bitcoin, nie ma gwarancji na to, że polscy użytkownicy Bitcoin zachowają jakby sumę, którą dzisiaj operują jutro, bo ktoś sprzeda swoje bitcoiny do Chin i zabawa się kończy. Po jakim kursie, czy będzie to dla niego korzystne, czy nie, to już jest jakby druga strona medalu. Ale to jest też różnica podstawowa, od której zaczęło się to pytanie. Nie ma kursowości w lokalnych walutach. One są na sztywno połączone. W bitcoinie kursowość jest i nigdy nie wiadomo, jaka ta kursowość może być dnia następnego.
Darku, twórcy Bitcoin twierdzą, że ta konkretna waluta nie może być fałszowana. Jak to wygląda w przypadku Dobrego? Bez szczegółów technicznych proszę opowiedz nam o tym troszeczkę.
Znaczy, no, najmniej chyba będę miał do powiedzenia na temat szczegółów technicznych związanych z całym procesem miningu i kreacji Bitcoina, bo mimo paru prób takich luźnych, które podjąłem, żeby zrozumieć, jak ten proces wygląda kreacji tej waluty, nie zgłębiłem tajników tejże kreacji. Ale przypiąłbym się jednak tutaj na chwilę do pewności, która mówi o tym, że no nie ma możliwości no jakby włamania się do systemu, bo to też widziałem takie komentarze, że to zajęłoby bardzo dużo czasu dla superkomputerów. No ja tutaj nie podzielam niestety tej jakby optymistycznej wieści, ponieważ no chyba wszyscy jesteśmy świadomi, że ludzie się włamywali do Pentagonu, który miał być najbardziej bezpiecznym miejscem na ziemi. Ludzie się włamywali, hakerzy włamywali się do NASA. Całkiem niedawna afera ze Snowdenem i NSA no, pokazała, że rządy co niektórych państw są w stanie monitorować po prostu 100% wszystkiego tego, co dzieje się w internecie. Więc ja nie wiem, skąd takie przekonanie i pewność, że tam się nie można włamać. Stawiam to pod wielkim znakiem zapytania. Ale chyba tutaj jest ważniejszą kwestia jakby powodu, dla którego ktoś miałby się włamać. Chcąc odpowiedzieć do porządku na postawione pytanie, zauważmy, że jeżeli dojdzie do włamania do systemu Bitcoin, czy do kradzieży tych środków, to ktoś spokojnie może je spieniężyć na pieniądz państwowy dowolny, prawda, czy na amerykańskie dolary, czy na euro, czy nawet na polskie złoty, bo są, i zniknąć, odparować. Po prostu wziąć te pieniądze w kieszeń i uciec. Natomiast Dobry, jako rodzaj komplementarnej lokalnej waluty, pozostanie wzorem wszystkich ważniejszych tego typu inicjatyw w formie zapisów księgowych. Czyli system, do którego uważamy, że, no, tak jak to już powiedziałem, nie ma możliwości, żeby wierzyć, że się ktoś nie włamie, czyli zakładamy, że ktoś się może włamać do systemu dobrego, ma jedno jedyne zabezpieczenie. Po co miałby to robić, skoro nie będzie mógł wymienić tego dobrego na pieniądz państwowy i polecieć z nim do Hondurasu, czy gdzie sobie tam rzewnie wymyśli, bo jego się nie da zabrać, bo nie da się ukraść zapisu księgowego. Owszem, są pewne zagrożenia przy kwestii lokalnych pieniędzy i w tym również dobrego, ale one dotyczą tych akcji, które mają coś wspólnego z wydawaniem pseudobanknotów czy pseudomonet, prawda, które są na przykładzie Bristol Pounds. Wypuszczono taką pierwszą emisję certyfikowaną na rynek, ale przede wszystkim jako obiekt kolekcjonerski, numizmatyczny i element no, fizycznego wizualizowania idei tych lokalnych pieniędzy. Ale to jest bardzo limitowana seria, ona jest w pełni pod kontrolą. Te pseudobanknoty, które są w Bristol Pound wypuszczone, czy nawet w Brixton Pound, czy nawet w Regiogeld, one często mają określony termin ważności. Czyli jeżeli weźmiemy banknoty z Bristol Pound, to zobaczymy i znajdziemy tam druczkiem drobnym, drobnym niestety zapisane, że te numizmatyczne pseudobanknoty ważne są do września 2015 i należy je zwrócić do administratora, żeby uzyskać zapis na koncie. Czyli jest to rodzaj pełnej kontroli nad tą całą emisją tego bristolskiego funta fizyczną, bo to, co mają na kontach elektronicznych w ramach bankowości takiej online, jest non-stop pod kontrolą i tego po prostu się nie da ukraść. Nawet jeżeli się jutro włamię do Bristol Pound i zabiorę komuś z konta 10 tysięcy funtów, to co z nimi zrobię? Bo w banknocie ich nie wypłacę, nie będę miał też możliwości ich sprzedania komukolwiek, ponieważ tam ten system ogranicza takie możliwości. I jeżeli nie jestem ich w stanie zamienić na pieniądz państwowy, fizyczny, który mógłbym schować do kieszeni i zachować pełną anonimowość, no to co? To dalej jestem w tym systemie. Przypadki włamań do systemów lokalnych walut, owszem, zdarzały się. Przypadki fałszowań takich emisji, na przykład wspomnianej tutaj Bristol Pound, zdarzały się. Natomiast ich wykrywalność jest w zasadzie stuprocentowa i natychmiastowa. Natychmiastowa. Czyli wróciłbym tutaj na chwilę do tego hasła przewodniego, które funkcjonuje przy Bitcoinie, że mówi się, że Bitcoin jest formą kryptowaluty, że nie wiadomo, kto ma te bitcoiny, nie wiadomo, ile ich ma. No to też jeżeli komuś zginą, to nie będzie wiadomo, gdzie ich szukać tak naprawdę. Natomiast w wypadku lokalnych inicjatyw, tych lokalnych, komplementarnych pieniędzy, administrator wie. W pełni monitoruje to, co się dzieje, w dowolnym czasie, w dowolnym miejscu jest w stanie ustalić, czy było włamanie, kto się włamał, a jeżeli doszło do jakiejkolwiek kradzieży, to z czyjego konta na czyje konto poszły te funty z Bristolu i to jest natychmiast po prostu wykrywalne, więc to jest absolutna, w mojej opinii oczywiście, wyższość, dlatego że wiem o tym, że część użytkowników jakby Bitcoina no, ceni sobie to, że nikt nie wie, ile tych bitcoinów <clears throat> mają na swoim koncie i gdzie one są i jak one tam są przechowywane, no to tak administrator wie. Administrator bitcoina na pewno wie, no bo musi mieć w to jakoś wgląd. Natomiast w lokalnej walucie wygląda to właśnie w ten omówiony przeze mnie inny, zupełnie inny sposób, gdzie całkowicie pod kontrolą utrzymuje się cały system przez cały czas.
Darku, znalazłem w internecie taką informację, że fundusz hedgingowy na Malcie będzie przyjmował jako środki inwestycyjne bitcoiny.
Tak.
Jak to skomentujesz?
Tak. No, jeśli to jest decyzja funduszu hedgingowego, jak najbardziej. Jeżeli administratorzy Bitcoina widzą w tym jakiś określony cel, to jak najbardziej. Natomiast no, nie będzie takiej możliwości w przypadku lokalnej waluty Dobry i nie znam takich możliwości w przypadku innych lokalnych walut, które znam po świecie. Podstawowa różnica wygląda w sposób bardzo prosty. W opinii większości administratorów lokalnych walut, środowisko giełd, funduszów hedgingowych to jest sektor spekulacyjny gospodarki. Spekulacyjny, gdzie usiłuje się ugrać coś kapitałem. Ten sektor gospodarczy rządzi się swoimi prawami, wcale nie jest przejrzysty, wcale nie jest w naszej opinii jakby uczciwy i odpowiadający sferze gospodarki realnej. A sfera gospodarki realnej to jest właśnie to miejsce, w którym się dedykuje lokalne waluty, bez względu na to, czy one się nazywają Dobry, czy Regiogeld, czy RES, czy WIR szwajcarski. To są waluty, które mają obsługiwać tą gospodarkę na tym poziomie jakby najbardziej bazowym, czyli na tych najprostszych transakcjach. Jesteś piekarzem, chcę od ciebie kupić chleb, bo ty możesz mi go sprzedać, prawda? I używam lokalnej waluty, żeby kupić od ciebie ten chleb. Ty jako piekarz używasz tej lokalnej waluty, żeby kupić od lokalnego rolnika mąkę, czy jakieś rzeczy, które ci są potrzebne do prowadzenia tejże piekarni. I nie ma możliwości, żeby ktoś z użytkowników tych lokalnych walut, o której ja bym wiedział na dzień dzisiejszy, mógłby w jakikolwiek sposób zainwestować te lokalne euro, dolary czy złotówki w jakiś rodzaj gry inwestorskiej na giełdzie, tam w tej sferze spekulacyjnej. Nie. Tu zupełnie znowu potężna, dramatyczna różnica. Jak widać, Bitcoin ma służyć no, tym samym celom, co pieniądze globalne. Dolar jest globalnym pieniądzem, służy temu, czemu służy. I Bitcoin podąża jakby tą drogą. Wszystkie lokalne inicjatywy lokalnych pieniędzy, one się nie kierują absolutnie w tamtą stronę, one kierują się w stronę właśnie zwykłych transakcji na rynku, który nazywamy tym rynkiem realnym, prawda? Jeżeli ja potrzebuję od ciebie jakiejś usługi i ty ją chcesz mi sprzedać w lokalnej walucie, to jest ok, to jest realny rynek. Jeżeli ja chcę coś kupić za te lokalne pieniądze, to to dalej jest realny rynek. Jeżeli ktoś coś dzisiaj produkuje i on to sprzedaje i on akceptuje przyjmowanie zapłaty w formie tej lokalnej waluty, to to dalej też jest lokalny rynek. Jeżeli ktoś sobie chce odłożyć tych lokalnych dolarów czy euro na jakieś tam cięższe czasy, to już nie do końca jest to miejsce, w którym lokalne waluty chciałyby widzieć tego typu reakcje. Lokalne waluty uznaje się tylko jako środek transakcyjny, który nie ma leżeć na twoim koncie, nie ma służyć do spekulacji, nie ma być globalny, ma obsługiwać gospodarkę lokalnie i ma krążyć szybko. Natomiast inicjatywa, o której wspomniałeś, ja również znalazłem tę informację, z Bitcoinem, który będzie przyjmowany jako pieniądz inwestycyjny przez jeden z funduszy hedgingowych, no to tu nakładają się dwie poważne sprawy, o których mówi się przy okazji lokalnych pieniędzy. No jak to? No to po pierwsze idą te lokalne, te komplementarne pieniądze, no Bitcoin nie jest lokalny, jest komplementarny, ale nie jest lokalny, bo jest globalny. Idą w sferę spekulacyjną gospodarki, a dwa, jednak dopuszcza się trzymanie jakby tych bitcoinów na koncie, czyli wcale nie dba się o to, żeby one szybko cyrkulowały wśród użytkowników, załatwiając dziesiątki, dziesiątki drobnych, troszeczkę większych i średnich transakcji, które to dają po prostu ludziom to, co im potrzeba, czyli zaspokojenie swoich potrzeb. Tak? Jestem głodny, kupuję chleb, moja potrzeba została zaspokojona. Potrzebuję naprawić auto, naprawiam auto u kogoś, kto przyjmuje mi zapłatę lokalną walutą, potrzeba została zaspokojona. Nie tezauryzuję, nie zbieram, nie odkładam tego na kupę, nie czekam, aż wartość się zmieni, bo to nie ten rodzaj narzędzia. To zupełnie dwa różne światy i Bitcoin w tym miejscu również wykazuje bardziej cechy pieniądza globalnego, pieniądza, który ma służyć tezauryzacji, i to zupełnie nie jest ta dziedzina, w którą wybierają się, czy działają na rzecz której niektóre od 80 lat lokalne waluty.
A co z inflacją? Czy Dobry będzie podlegał inflacji?
W odniesieniu do Bitcoina, czy Bitcoin będzie podlegał inflacji?
Na przykład.
Ja też znalazłem takie informacje, że Bitcoin jest swego rodzaju zabezpieczeniem inflacyjnym. No, osobiście uważam, że nie ma czegoś takiego jak zabezpieczenie inflacyjne, dlatego że jeżeli jutro wartość poszczególnych walut na świecie, za które na przykład możemy kupować lub sprzedawać bitcoiny, się zmieni, to zmieni się też wartość bitcoina. Zmieni się też wartość bitcoina. A ponieważ bitcoin, jak podobne globalne waluty, podlega prawu podaży i popytu, czyli w zależności od tego, ilu mamy chętnych do kupienia, a ile do sprzedania, ustala się jego kurs, no to ten kurs tak naprawdę ja nie wiem, jaki on będzie. I to jest nakładające się tutaj są dwa ekonomiczne zjawiska na siebie. Inflacja w przypadku bitcoina może wystąpić wtedy, kiedy tych bitcoinów będzie zdecydowanie za dużo, czyli wartość tego środka transakcyjnego spadnie. Inflacją mogą być również kwestie błędnego zarządzania całym tym projektem. To o Bitcoinie. Jeżeli chodzi o dobrego czy o lokalne waluty, wspominaliśmy na początku naszej rozmowy, że Dobry jest na sztywno połączony z lokalną walutą. W Polsce to jest polska złotówka. Jeżeli polska złotówka będzie podlegała inflacji, to taka sama będzie inflacja dokładnie na Dobrym. Można wywoływać w ramach błędnego zarządzania inflację jakby wewnątrz tylko i wyłącznie lokalnych walut i takie przypadki miały miejsce na świecie, ale leżą one w gestii administratora i przez administratora mogą być szybciutko korygowane w momencie. Zawsze do zjawiska inflacji dochodzi nam wtedy, kiedy podaż danej waluty jest zbyt duża w odniesieniu do możliwości jakby absorpcji, czyli wykorzystania, czyli popytu na tą walutę w środowisku, w którym ona jest wykorzystywana. Natomiast o ile w projektach lokalnych walut połączonych na sztywno z walutami państwowymi, to wiemy, że jeżeli lokalna państwowa waluta, polski złoty dla przykładu, podlega 5% inflacji, to Dobry tym samym będzie podlegał również 5% inflacji. Ale nie wiemy tych samych rzeczy w odniesieniu do globalnej waluty, kryptowaluty, jaką jest Bitcoin, ponieważ ten mechanizm jest już dużo bardziej złożony i są już tam jeszcze mechanizmy dodatkowe włączone. Czy Bitcoin będzie podlegał inflacji? Nie mam zielonego pojęcia, ale z całą pewnością nie jest przed nią zabezpieczony. Nie jest przed nią zabezpieczony.
Darku, znalazłem w internecie materiały mówiące o tym, że Bitcoin to jest eksperyment. Czy Dobry też jest eksperymentem?
Tak, to są materiały, na które ja również trafiłem. Faktycznie jedni z propagatorów idei Bitcoin w Polsce dość jasno i klarownie mówią o tym, że Bitcoin jest eksperymentem i co zabawne, szczerze przyznają, że nie wiedzą, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie. Dobry nie jest eksperymentem. Dobry nie jest eksperymentem. Dobry jest powielaniem pewnych rozwiązań, które działają 80 lat gdzie indziej, na innych rynkach. Ja daję tutaj za przykład rynki europejskie, szwajcarskie, belgijskie, holenderskie, niemieckie. I jest realizacją tego projektu w Polsce. Jest realizacją tego projektu w Polsce. Czy Dobry jest eksperymentem? Nie, nie jest. On jest realizacją projektu, ale czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, czy Dobry wyjdzie, czy nie wyjdzie, to zależy już tu od administratorów, od użytkowników, od ludzi, którzy w ten projekt się włączają, bo były też takie inicjatywy na świecie, no po prostu, które upadły z lokalnymi walutami, które po prostu nie udało się rozwinąć, nie udało się rozbudować z bardzo różnych często powodów. Ale odpowiadając w skrócie na to pytanie, czy mamy zamiar tutaj eksperymentować? Nie, mamy zamiar zrobić to, co zrobili inni na świecie. Po prostu powtórzyć sprawdzone mechanizmy, włączyć takie rozwiązania, jakie sprawdzają się gdzie indziej i to jest to, co zamierzamy zrobić.
Jakie będą dalsze losy Bitcoina i Dobrego, to pokaże czas. Dziękujemy bardzo za rozmowę Darkowi Brzozowcowi.
Dziękuję Państwu.